Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Wiem, oczekujecie gier, ale tak jakby raz gry, raz vlogi, więc mam nadzieję, że się nie zezłościcie. Tematem dzisiejszego vloga będzie jaki wpływ ma wykształcenie na przyszłą lub obecną pracę. Więc zapraszam do oglądania. Bam!
A fucking monster for this one.
A więc zaczynając nasz jakże bardzo kreatywny i poważny temat tego vloga, czyli jaki wpływ ma nasze wykształcenie na pracę, to podam na przykład przykłady.
Na przykład podam przykłady. Masło maślane.
Więc bierzmy pod uwagę to, że na przykład
Przykłady.
przykład taki będzie, że przykłady.
Ale remix zrobię.
Więc weźmy pod uwagę to, że na przykład robotnikowi, który buduje sobie, prawda, budowlę w Warszawie, raczej nie będzie używał na co dzień wzoru skróconego mnożenia. Czyli na przykład... Ciągle to na przykład.
No właśnie, na przykład przykłady. Przykład, przykłady.
Będziesz to montowała, zobaczysz.
Bum, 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 bum. Na przykład przykłady, przykłady.
Czyli przedmiot matematyczny nie będzie potrzebny robotnikowi, po prostu potrzebny do życia. Na przykład taki faciu jak elektryk, który zakłada nam elektrykę w domu, nie będzie mu potrzebna biologia do wykonywania <laughs> przez tego. Weźmy pod uwagę zawód elektryka. Wkręca nam żarówki, zakłada tam jakieś instalacje elektryczne, ale na przykład przedmiot o tytule biologia nie będzie mu potrzebny raczej do wykonywania tej pracy. Czyli co? Bez sensu. Według mnie edukacja powinna być zrobiona tak, że powinniśmy w sumie dużo wcześniej wybierać sobie przyszłą pracę, kim chcemy być w przyszłości i dobierać do tego odpowiednie przedmioty, które będą potrzebne koniecznie do wykonywania tej pracy. A nie na przykład teraz, że potrzebna jest matematyka, biologia, chemia i te inne wszystkie przedmioty, które są w gimnazjach i szkołach podstawowych, jak i w szkołach średnich, a tak naprawdę zostajemy kolesiem, który kładzie asfalt na drogę. No proszę was, czy to jest komuś potrzebne? Nie. Więc dla mnie to po prostu jest bez sensu na przykład w Polsce, no i w sumie też w wielu innych krajach, że musimy tępić tyle przedmiotów, się ich uczyć, a tak naprawdę w życiu się nam nigdy nie przydadzą. Ja osobiście nie lubię większości przedmiotów jak matematyka, chemia, biologia, bo one mi się w ogóle nie przydadzą. Czemu? Po co aktorowi jest potrzebna biologia do życia? Nie wiem, chyba żeby zrobić badania sanepidowskie na kał. Po co mi jest matematyka potrzebna? Taka, wiecie, na przykład nie używam codziennie wzoru skróconego mnożenia, czy na przykład sinusów, kosinusów, żeby obliczyć, jaki mam obiad zrobić. Co? <laughs> Co ja? Obiad do zrobienia. No fajnie.
Ale za to takie podstawowe informacje na temat biologii, chemii to raczej znać powinniśmy jako, prawda, się przydadzą też w życiu codziennym. Ale takie zaawansowane reakcje chemiczne, czy zaawansowane działania matematyczne, sinusy, kosinusy,
Tangensy, kotangensy.
o właśnie, tego nie dodałem, bo się nie uczyłem tego, właśnie przez to nie zdałem w technikum.
No wiesz co, no ja z matematyki to też jestem osioł.
No więc takie coś, czyli wpływ edukacji na pracę ma to średnie to, prawda? Aby po prostu nie być młotem jak ja i mieć jakąś pracę, prawda? Tylko żeby mieć te przedmioty co do swojego wykształcenia podatne na zawód nasz, prawda?
Powiedz teraz coś o grafice komputerowej.
Do mojego vloga dołączy pani nieetyczna, która wypowie się na temat grafiki komputerowej i co jest do tego potrzebne. Zapraszam!
Ale jeśli chodzi o grafikę komputerową, to mówię wam, że to jest naprawdę super sprawa. Ja nie mam jeszcze matury, nie mam jeszcze żadnych pierdół i tak dalej, i tak dalej. A jednak jestem grafikiem w Agorze, czyli Gazecie Wyborczej. Także mówię wam, że to jest naprawdę super, super ekstra sprawa. I wam tyle. Kształćcie się, ale zajawka jest naprawdę ważna i zajawka jest tak naprawdę najważniejsza. Także tak jak Marcin powiedział i tak jak ja powiedziałam, w sumie bateria padła w lustrzance, także trochę lipa, ale wykształcenie jest ważne, ale równe na równi z zajawkami, tak. Jestem piękna.
Jeszcze nie zasubskrybowałeś mojego kanału? To subskrybuj, żeby być na bieżąco z moim kanałem.